Dzień dobry na moim kanale w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tym wszystkim, którzy obejrzą ten film, życzę dobrego roku. E, dzisiaj nagrywam krótki film, ponieważ mam coś do powiedzenia. Krótki oczywiście w cudzysłowie, bo jak zwykle pewnie zagadam temat, ale już do tego pewnie zdążyliście się przyzwyczaić. Mm, w tym filmie, w tym odcinku chciałem poruszyć sytuacje kryzysowe, mm, działanie w sytuacjach kryzysowych. Dlaczego chcę o tym pogadać? Ponieważ widzę jakiś kolosalny brak, przy czym zaznaczę, mm, to co powiem w dalszej części tego filmu jest wyłącznie moim prywatnym zdaniem i absolutnie nie jest to próba oceny czyjegokolwiek działania, zaangażowania, czyjejkolwiek struktury. Po prostu zrobiłem sobie tekst, mm, test LoRy i mam przemyślenia. I absolutnie też nie będę pokazywał wam, jak latam z meshcorem po mieście, czy tam po wsi i, e, robię łączności, bo to nie ma moim zdaniem jakiegoś większego sensu, natomiast zdecydowanie chcę powiedzieć o swoich przemyśleniach, które po tym teście mam. Cóż więc takiego się wydarzyło, że sprowokowało mnie aż do nagrania filmu? Otóż to, co się wydarzyło, to, e, w trakcie testu zobaczyłem, jak potężnym narzędziem może być ta LoRa. Obojętnie, czy LoRa wykorzystywana przez Meshtastica, trudne słowo, czy me-, przez Meshcora. To jest tylko sieć. Natomiast sama LoRa w sobie to już jest mm, jakby taka warstwa fizyczna, która, która, e, daje nam, że tak powiem, narzędzie do tego, żeby programy mogły to narzędzie wykorzystywać. Mm, to, co ja wykorzystałem, e, dziś podczas dzisiejszego testu, mm, króciutko o tym teście wam powiem, bo inaczej nie będzie miało to większego sensu, co powiem dalej. To jest oczywiście ten meshcore, który jest, y, mm, popularny i ja też uległem jakby tej mm, narodowej, no nie histerii, ale narodowemu poruszeniu. Mm, I bardzo się cieszę, że uległem, ponieważ miałem oka-, mam okazję, mam okazję, miałem okazję zobaczyć, jak to jest bardzo skuteczne. Tutaj zrobiłem taką stronę, mm, halo kropka com kropka p l meshcore H T M L i tutaj opisałem tą stację, którą zrobiłem. Powiem krótko o tej stacji. Antena kierunkowa, mm, balkon, ba-, barierka pierwsze, e, pierwsze piętro, czyli bardzo nisko. Mm, tutaj jest trochę opisu tej anteny, e, jakieś tam adaptery, które użyłem i pudełko, które do tego stworzyłem. Mm, proszę mnie nie krytykować, czy ono powinno być szczelne, kwadratowe czy okrągłe. Takie sobie zrobiłem, żeby było, żeby było mi wygodnie to wozić w samochodzie. Jedną stację zrobiłem w samochodzie, drugą zostawiłem na balkonie i pojechałem w teren, żeby zrobić testy. Testy wypadły niesamowicie. To urządzonko ma pół wata, natomiast w terenie zabudowanym w cią-, na kilometry po prostu między domami działa tak skutecznie, a w terenie już niezabudowanym po prostu działa na wiele, wiele kilometrów. W związku z tym powstał, e, powstały we mnie, e, jakby emocje, które, e, doprowadziły mnie do bardzo takich konkretnych, e, przemyśleń. Jeśli chodzi jeszcze o taką praktyczną rzecz, y, tych testów, no to co ja dzisiaj, co ja dzisiaj zrobiłem? No zrobiłem coś takiego, że po prostu tutaj wystartowałem z Małkini Górnej, w której teraz przebywam, i pojechałem do Broku. Tutaj mamy po drodze las, różnicę terenów, bo to Małkinia jest niżej niż Brok. Generalnie tu w tym lesie zasięgu nie miałem, czyli nadawałem do swojej stacji bazowej wiadomości, ona nie potwierdzała mi ich odbioru, natomiast tutaj, kiedy wyjechałem za, za rzekę Bug, pojawił się taki przesmyk, o tutaj widzicie, w, pomiędzy tymi lasami i tutaj jakby mm, trzynaście czternaście kilometrów poleciała ramka, jedna, druga, trzecia, stanąłem w tym miejscu i mogłem spokojnie nadawać. Potem, potem jeździłem mm, tutaj po tych miejscowościach i tutaj już miałem stały zasięg z tą moją stacją. To było wspaniałe jakby przeżycie, bo miałem cały czas świadomość, że to jest tylko pół wata i antena, która wisi na wysokości kilku, ki, ki, no siedmiu metrów, nie wiem na której, na jakiej wysokości jest balkon. Natomiast pomyślałem sobie, co by było, gdybym tą, tą, tego, tego, tą antenę powiesił na wieży kościoła. Wówczas podejrzewam, że pięćdziesiąt kilometrów byłoby z głowy w zasięgu, czyli dużo większy obszar. I teraz to, co przemyślałem, to przemyślałem to, że bardzo często rozmawiamy o sytuacjach kryzysowych i o działaniu w sytuacjach kryzysowych w skali kraju, województwa, powiatu. Natomiast bardzo mi brakuje takiej rozmowy o skali mikroskali. Dlaczego mikroskali? Ponieważ w moim przekonaniu bardzo skutecznym działaniem w sytuacji kryzysowej może być działanie czterech, trzech, dwóch, pięciu osób. Obojętnie. Na terenie wsi, miasta lub kilku wsi. Tam, gdzie ten Meshcore na przykład, czy Meshtastic ma LoRa ogólnie. Może będę mówił LoRa, long range, czyli daleki zasięg. Tam, gdzie LoRa ma zasięg. Tylko brakuje mi w tych rozmowach o działaniu w sytuacjach kryzysowych podziału kompetencji, ról. Wszyscy mówimy, że warto mieć radio P M R-owe, radio C B, radio krótkofalarskie, krótkofalówki. No tak, to warto na pewno mieć, z tym, że w moim przekonaniu niewielki będzie pożytek z tych malutkich radyjek w momencie, kiedy naprawdę wybuchnie w naszym kraju wojna. Wtedy powstanie chaos, dezinformacja na tych radiach. Natomiast jeżeli podzielimy kompetencje wśród czterech osób, na przykład ty zajmiesz się informacjami o wodzie, ty o jedzeniu, ty o transporcie, a ty o benzynie. Mamy cztery osoby i cztery kompetencje. Każda z nich tylko w swoim zakresie zbiera informacje, jeździ po regionie, a jeszcze na przykład kolejna osoba o wrogu, tak? O sytuacji, o sytuacji wojennej.
I te pięć osób czy cztery osoby tam, gdzie mogą dojechać, gromadzą informacje i zbierają je u jakiegoś jednego koordynatora, czy nawet sami ze sobą zbierają te informacje, robią jakieś zestawienie i na przykład obwieszczają je w urzędzie gminy za, u, przy pomocy władz, czy przekazują je do jakichś tam kolejnych instytucji. Wydaje mi się, że to będzie bardziej skuteczne niż działanie takie e, chaotyczne e, w skali, nie wiem, dużo większej. Mm, oczywiście absolutnie proszę mnie źle nie zrozumieć, jeszcze raz to powtórzę. Nie, nie, absolutnie nie krytykuję, nie oceniam tych, tych instytucji czy organizacji naszego środowiska, które się zajmuje sytuacją kryzysową, natomiast wydaje mi się, że podział kompetencji, ról i zadań to jest przede wszystkim to, co powinniśmy robić w sytuacjach kryzysowych. Natomiast sama łączność to już jest narzędzie. To już jest narzędzie. I teraz wracając do tego meszkora, który przy pomocy pół wata, antenie powieszonej na balkonie przy barierce, potrafi działać na kilkanaście kilometrów w terenie zagęszczonym lasami, zabudowanym. Czy to wyobraźcie sobie teraz, że mm, mamy taką dystrybucję, powiedzmy, wśród wszystkich chętnych, którzy chcą mieć takiego meszkora u siebie w domu i antenkę malutką na parapecie i mamy łączność kryzysową w naszej wsi, która ma pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt domów na przykład, nie? I jeden koordynator wysyła wiadomość do wszystkich na przykład, albo roz-, wywiesza ją na tablicach takich, które są w tych wioskach malutkich, nie? Na przykład Meshcore, bo nim się bawiłem, można wysyłać nim wiadomości zaszyfrowane, co jest mega ważne. Bo pamiętam, jak na początku wojny, która wybuchła na wschodniej naszej stronie, jak pamiętam, jak był wielki problem z komunikacją. Pamiętacie wszyscy, jak żeśmy zbierali te chińskie radia, żeby wysyłać tam na wojnę, jak otwartymi kanałami rozmawiali jedni czy drudzy, a krótkofalowcy tego słuchali. To był po prostu koszmar komunikacyjny. Więc to, czy dysponujemy modułem zaszyfrowanej komunikacji, jest mega istotne po prostu, mega istotne. Nie dlatego, że chcemy tą informację na przykład ukryć przed innymi, tylko dlatego, że chcemy ją na przykład podać w sposób zorganizowany, a nie na zasadzie takiej, że trąbimy, e, przepraszam za kolokwializm, trąbimy na C B Radio czy, czy, czy na P M R-ze, że, że, że tu jest wróg, albo tam jest coś do zjedzenia, albo tu można wyciąć kawał lasu, bo, bo właściciel się na to zgodził. I wtedy wszyscy tam ruszą i, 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 i wytną ten las piętnaście sekund, tak?
Wydaje mi się, że wycięcie takiego lasu na opał po prostu będzie skuteczniejsze wtedy, jeżeli to będzie zorganizowana akcja na przykład, nie? I potem to wszystko zostanie rozdzielone. Oczywiście tu też są w tym pułapki myślowe, w tym moim toku rozumowania, bo, bo, bo oczywiście kryzys wywołuje w ludziach bardzo różne zachowania i tu nie można założyć, że wszyscy będą się zachowywali tak, jak należy. No ale w moim przekonaniu podział ról i kompetencji jest kluczowy, a łączność jest narzędziem. Powiem jeszcze tyle, że przemieszczałem się z Warszawy do, w stronę tej Małkini. Właśnie tutaj jechałem S osiem, tą trasą tutaj i wspaniałym doświadczeniem było to, że po prostu zaczęły mi się odzywać stacje, które miały mobilne, mobilne meszkorki, nie? I wydaje mi się, że to będzie dużo bardziej skuteczniejsze niż C B Radio, ponieważ to ma dużo większy zasięg. Naprawdę, ja jak zjechałem z trasy, już wam pokazuję, już wam pokazuję, gdzie ja zjeżdżam z trasy. Tutaj, tak. Ja zjechałem tutaj, yy, nie, nie tutaj. O, tutaj. Tutaj macie trasę S osiem, ja skręcam tutaj na Porębę i jadę tutaj o, przez Broki, tutaj do tej Małkini. To jeszcze, jeszcze w tutaj, w Broku, na wzniesieniu oczywiście, ale w Broku, to jest od S osiem dwanaście kilometrów, na małej antence G S M-owej, która na moim dachu na samochodzie, jeszcze odbierałem stacje, które jechały tutaj S osiem, więc no, wydaje mi się, że to jest mega po prostu. Stąd te przemyślenia właśnie, że jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to ja też was zachęcam do tego, żebyście spróbowali. Na pewno znajdziecie informacje, gdzie to kupić, jak to wgrać i tak dalej. Nie będę o tym mówił. Dla mnie ważniejsze jest to, jak to zorganizować. W moim przekonaniu warto, żebyście, jeżeli macie na przykład grupkę dobrych znajomych, kolegów, połączcie się w jakieś małe grupy pięcio-czteroosobowe, postawcie sobie takie węz-, kupcie sobie po tych meszkorach, czy tam mesztastikach, czy w ogóle czymkolwiek innym. Zróbcie sobie taką małą lokalną sieć, podzielcie między sobą kompetencje, poćwiczcie na sucho na przykład, że ktoś myśli o jedzeniu, ktoś myśli o opale, o czymkolwiek. Wy-, wyznaczcie jakieś kluczowe, kluczowe obszary, którymi należy się zająć w trakcie kryzysu, wojny i ćwiczcie to. We cztery osoby jest prościej wyćwiczyć, bo poćwiczyć, bo nie ma takich y, no, sporów myślowych tak wiele, jak jest w dużych organizacjach. Nie ma takich ambicji, które też wiele niszczą. Wydaje mi się, że łatwiej jest zrobić to w kilka osób niż, niż, niż w skali globalnej. Oczywiście nie krytykuję skali globalnej, bo ona też jest bardzo potrzebna. Natomiast jeżeli będziemy mieli taką lokalną, malutką sieć, to możemy pomóc naprawdę wielu ludziom, bo możemy dystrybuować ważne informacje w sposób zorganizowany i wspierać społeczeństwo, które nasze lokalne lub nawet gdzieś globalnie. I to będzie dużo bardziej skuteczniejsze. Do tego was zachęcam. Pomyślcie o tym. Oczywiście warto mieć plecak, warto mieć jakieś tam inne pierdoły, ale to są tylko narzędzia. Ważna jest informacja. To o tym wszystkim wiecie. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do następnych odcinków, kiedy będę miał coś do powiedzenia, na pewno do was się odezwę. Trzymajcie się w zdrowiu. Do usłyszenia.